Zima w pełni, więc czas na serwis. Dziś będziemy przeglądać, co jest do zrobienia w moim trupie. Allen Turf Trooper, bo tak nazywa się ta kosiarka według e, tabliczki zna- znamionowej. Natomiast jest ona e, oznaczona jako Herkules, ponieważ pod taką marką, takim brandem była ona sprzedawana bodajże na rynku niemieckim. Przegląd zaczniemy od silnika. Tutaj siedzi silnik Hondy G X V dwieście siedemdziesiąt o mocy osiem i pół konia, co jest wystarczające na tą maszynę. Serwis silnika to taki podstawowy serwis, czyli wymiana świec, e, sprawdzenie filtra powietrza oraz wymiana oleju. Tak to już jest ze starymi trupami, że cieknie z ich olej. To jest wyciek oleju hydraulicznego, czyli tego do e, przekładni. Jest to chyba w, w wyniku przetarcia jakiegoś przewodu oraz co roku pękają mi te mocowania całej tej skrzyni, więc w tym roku będę je przerabiał na e, mocniejsze z kątownika. W kosiarkach wrzecionowych oczywiście bardzo ważny jest przegląd aparatów tnących. W moim przypadku na pewno potrzebne jest gruntowne czyszczenie, sprawdzenie łożysk oraz będę robił backlapping, ale temu na pewno poświęcę cały odcinek. Do przeserwisowania mam trzy urządzenia. Mój Allen, kosiarka rotacyjna oraz nowy nabytek, nowy, ale stary wertykulator, który nabyłem ostatnio za parę stówek. Zawsze staram się kupować sprzęt po sezonie, wtedy jest dużo taniej. W przypadku kosiarek wrzecionowych musicie się liczyć, jeżeli rozważacie zakup, z tym, że koszty serwisowania są niestety wysokie. Taki traktorek, taka kosiarka jest dość skomplikowana. Oprócz układu napędowego czy układu tnącego jest też silnik, więc właściwie takie trzy elementy do, do sprawdzania, do serwisowania. W przypadku kosiarek wrzecionowych dużym wyzwaniem są koszty serwisowe, ponieważ ostrzenie wrzecion w profesjonalnym zakładzie na takiej tokarce to koszt rzędu trzysta osiemdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt, może nawet pięćset złotych za jedno wrzeciono. Więc warto o nie dbać, sprawdzać łożyska. Ja mam aż trzy te aparaty tnące, więc dla mnie jest to bardzo ważne, żeby były one cały czas w dobrej kondycji. Tyle w tym odcinku, czas na trochę zabawy.
A potem to dosiewki i zabiegi na trawę.